Podstawowe problemy z głosem, podstawowe problemy wtedy, gdy twój głos ciebie się nie słucha albo się zrywa na wyższych dźwiękach. Po prostu ciebie się nie słucha. To jest wtedy, gdy ty po prostu powstrzymujesz albo dociskasz go mięśniami. Czyli mięśnie, a zarządzanie siłowe, autokratyczne, wtedy, gdy, gdy ty jesteś dla siebie terrorystą, to wtedy właśnie głos ciebie się nie słucha i wtedy zaczynają się problemy z głosem, on się buntuje. Tak? A skąd to się dzieje? A dzieje się to ze strachu. A tam strach, powiesz mi, o, strach, strach, co to tam za strach, nie wiadomo co. A strach to bierze się, kurde, ze przedszkola, ze żłobka, do którego na szczęście nie zostawiłam tam swoje dziecko, bo pani siłowo z nim zarządzała i coś chciała z nim zrobić, we, wbrew jego woli i jego potrzebom. To wtedy, gdy w przedszkolu przychodzi do mnie dziecko i mówi: mama, mama, w panice, dlaczego pozwoliłeś mi wziąć zabawkę w piątek, bo pani powiedziała, że nie wolno w piątek zabawkę zabierać ze sobą. I było tak zestresowana, praktycznie niepopłakana. To ten stres, któremu zrobiła pani z przedszkola. Ten strach się rodzi w szkole, w, w którym cię tłumaczą, że ty jesteś matą, że to, co powiesz, w ogóle nie jest ważne, że masz słuchać nauczycieli, bo ktoś wszystko mądrzejsze wymyślił za ciebie. Stąd się bierze strach, stąd się bierze zarządzanie sobą. Później cię tłumaczą, że całe twoje poglądy, twoje odczuwanie świata, wszystko nie jest ważne. Ważne to jest to, tylko żeby dobrze odpowiedziałeś klucz, który dają ci w szkole na wszystkie odpowiedzi. Bo więcej, ten strach się bierze z tego, bierze, to jest wynik jest tego strachu. To wtedy, gdy ciebie od dzieciństwa uczą nie słuchać swojego ciała, bo być najlepszym e, klientem korporacji farmaceutycznych. Gdy ci mówią, nie słuchaj, nie, nieważne co czujesz, nieważne co ci się dzieje, nieważne, że tobie twój organizm daje sygnały. Ty po prostu jedziesz i dajesz, uczą ciebie, o, ci coś zabolało. Wtedy, gdy organizm już krzyczy, po prostu panikuje, to praktycznie już droga do śmierci, do końca. Wtedy mówią ciebie, o, to wtedy weź tabletkę, taką specjalnie, która cię znieczuli. Stąd się bierze to wszystko. A głos to jest tylko, to jest tylko taki papier lakmusowy tego, jak odnosimy się do ciebie, do siebie, co ze sobą robimy. Dlatego słuchaj swojego ciała. Jeśli ty śpiewasz, śpiewasz wyższe dźwięki, nie dodawaj siły. Rób to bezwładnie. Bezwładnie. Daj mu się ponieść, o tak! Fakt, będzie niekulturalne. Włączą się ciebie wewnętrzne bariery, które ja nazywam filtrami, które filtrują głos. Mamy psychiczne, fizyczne, takie tam. Wejdź na mojego vloga, który się nazywa Elena EGOsing albo Akademia Emisji Głosu. Na YouTubie wciśnij. Tam jest mnóstwo bezpłatnych lekcji. Poucz się. Najważniejsze, włącz czucie siebie.
Żeby tobie było dobrze, żeby czujesz, głos potrzebuje, a to daj go i akceptuj i lub pamiętaj jedną ostatnią rzecz. Ty jesteś solistą. Nikt nie ma prawa tobie powiedzieć, że coś cokolwiek robisz, to jest nie to. Jeśli ty świadomie wybierasz, podążasz tą drogą, dajesz ten głos, jesteś najlepszy, bo ty masz swoje zdanie. Wśród wielu ludzi, których nauczyli, że ich zdanie gówno warte.